Grała mi muzyczka ôd wieczora do dnia, jeszcze mi bydzie grać jutro do połednia. Nuty moje, nuty, skąd wy się bierecie? Na moim serdusku same się syjecie. Śpiewanie i granie to uciecha świata, kieby nōm zagrali, przeszłyby nōm lata. Zagraj mi, muzycko, z włoskigo ôrzecha, jŏ cie rada słuchōm, tyś moja pociecha. Zaśpiewoj, słowicku, na wierchu w dolinie, jak jŏ cie usłyszę, wesoło być muszę. Zagraj mi, muzycko, zagraj ze mi piyknie, pokiela mi jeszcze prawe licko kwitnie. Muzycko, zagraj mi, ôbrōć mi na innōm, dałabych ci złoty, sumiennie go ni mōm. Zebych jŏ wiedziała, ka byda bywała, to bych se zawcasu drozeckę deptała, drozeckę deptała. Kie do mnie chłop dzowōł, cukierki kupowoł, a kie sie ôzynił, ziymnioki rachowoł, ziymnioki rachowoł. Chwolił sie mōj stary, ze mōm młode lata, wōnsy jak badyle, broda jak u capa, broda jak u capa. Choćbyście wy, babie, piniōndze robili, to wōm pić gorzołki nigdy nie pozwoli, nigdy nie pozwoli. Trzeja to powiedzieć prosto i ôtwarcie, ze kożdo chłopina ku babie sie garnie, ku babie sie garnie. My tyż ô tym wiymy i tak se śpiewōmy, ze najlepij w świecie chłopōm je z chłopami, babōm je z chłopami. Ej, wy chłopy, nase chłopy, cy to nie widzicie? Ej, wy chłopy, nase chłopy, cy to nie widzicie? Babulki same tojcujōm, babulki same tojcujōm, a wy Siedzicie? Czemu, chłopy, nie tojcycie, kie wōm gro muzyka? Czemu, chłopy, nie tojcycie, kie wōm gro muzyka? Czy wy tojcyć nie umiecie, czy wy tojcyć nie umiecie, ni mocie fynika? Powiadają, oj tam na mnie, żech sprzedała jagnie. Powiadają, oj tam na mnie, żech sprzedała jagnie. A jo sprzedała barana, a jo sprzedała barana, tojcuje do rana. Tojcuj, śpiewoj, póki mozes, na starość nie dokłozes. Tojcuj, śpiewoj, póki mozes, na starość nie dokłozes. Bo na starość głowa siwo, bo na starość głowa siwo, a noga jest krzywo. Ôd czego by karcma była, bych tam nie chodziła. Ôd czego by karcma była, bych tam nie chodziła. Popić, pojeść, pofolgować, popić, pojeść, pofolgować, z chłopym potojcować.